Witam serdecznie. Dzisiaj miałam ten z gorszych dni, a jak mam gorsze dni, to staram się czymś zająć umysł miłym, fajnym, sympatycznym, co mnie odpręża. I dzisiaj pokażę właśnie uchylę rąbka tajemnicy, jak ja robię świecę z węzy. A węza to jest produkt pszczeli, czyli węza robiona jest z wosku. Z wosku pszczelego. I pszczoły tego wosku potrzebują do uszczelniania uli. Na tym wosku też robią w takim kształcie i wypełniają te wszystkie
Ula.
tak, właśnie miodem. Na tej węzie one produkują plaster miodu.
Super.
I to po prostu jest pszczeli wosk, ale wosk jest zbierany tak ogólnie. Czasami są to też jakieś pyłki, jakieś cząstki roślin, też skrzydełka owadzie, więc pszczelarze przynoszą do, tak jakby odsprzedają to ludziom, którzy po prostu oczyszczają ten wosk i z tego po prostu produkują ładne produkty na ramki. I to się kupuje albo na kilogramy, pszczelarze kupują na kilogramy, albo na sztuki. No i z tego po prostu są sprzedawane świece. Świece sobie można zrobić w bardzo prosty sposób. Bardzo, bardzo prosty. Węza jest elastyczna, plastyczna. Ma bardzo ładny taki woskowo-miodowy zapach. I najlepiej, żebyśmy mieli coś, na przykład ja tutaj użyłam takiej podkładki, jak dzieciom pod plastelinę się kupuje, albo ten papier, który był po prostu, bo zabrudzimy sobie obrus czy stół. Więc jest plastyczna, więc ją delikatnie składamy na pół lub nie składamy. Zależy jaką świecę, jaką wielkość i grubość świecy chcemy. Ja chcę zrobić dwie cienkie świece. Składam w jedną równo, składam w drugą równo i sobie nią chwilę, tak jakbym chciała ją złamać. Później lekko rozdzielam. Może to za pierwszym razem nie wyjść, no ale trudno. O, tutaj mam Kupiłam sobie takie knociki do świec innych, ale do tego też posłużą, będą dobre. Może to być knot bawełniany z pasmanterii kupowany na metry. Też jest dobry. Tylko wiadomo, do świecy trzeba dobrać grubość knocika, bo albo się będzie palić za szybko, albo za wolno. Kładziemy sobie ją na końcu i leciutko zawijamy. Tak, żeby można było zacząć ją rolować. Tak? Okay. Tutaj Tadzinek mi pomaga, jest moim ukochanym operatorem kamery. Moje słonko. I po prostu, ja już mam wprawę, więc mi to tak wychodzi łatwiej, ale zabawa naprawdę jest przednia. Raz, że wosk uspokaja, ładnie pachnie, relaksuje, wpływa na układ nerwowy i naprawdę daje dużo takiego odprężenia, przyjemności, więc pomyślałam sobie, że po dzisiejszym trudnym dniu zajmę się czymś przyjemnym, czymś, co po prostu mi ułatwi zasypianie i takie, o, jest jedna pierwsza świeca. Odpalamy ją sobie. Powinna być równo skręcona. Jeżeli będą odstawały, to będzie ten wosk tam zaciekał i może wyciekać drugą stroną. Więc jeżeli coś się spierdzieliło, to możemy po prostu zwyczajnie ją jeszcze odwinąć i po prostu sobie poprawić. No i sobie tutaj oklepiemy na końcu. Tadam! Zapraszam do zabawy. Dziękuję.